Wszystkie sceny odgrywane były przez profesjonalnego kierowcę na zamkniętym torze. Nie próbujcie tego sami na publicznej drodze.
Dobra.
Ty możesz tak cały dzień, co?
A mam przestać?
Coś ty.
A ja mam przestać i dwóje.
Ja to się czuję normalnie jak na rollercoasterze.
A oni tylko tak.
Tak, ziu. Siedzimy z tyłu, a nie siedzimy w limuzynie. Dlaczego? Dlaczego nie jesteśmy za kierownicą w tym pięknym samochodzie?
Pali laka trochę?
Wsadziliśmy kobietę za kierownicę i niestety nie chce wysiąść.
Przysała się jak pijawka.
<laughs> Na szczęście zaraz jej się skończy paliwo, więc trzeba będzie jechać na stację i trzeba będzie z tego samochodu wysiąść, żeby zatankować.
Bo... Ale ona i tak nie zatankuje, bo przecież ma od tego
Ludzi. Ale pytałam, czy chcecie jeździć. To nie fair.
jeździć, no to jeździmy. <laughs> Nie pytałaś, czy chcemy prowadzić.
Siema, jesteśmy na torze w Koszalinie. Główną niespodzianką jest jedyna kobieta, która jeździ w B M W Challenge. Zapraszamy. Jest bardzo nieśmiała.
To ja, Jadzia.
Tosia nam dzisiaj powie, co robi w B M W Challenge.
Jeżdżę B M W.
Czym jeździmy? Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jedziemy dalej. Kilka szczegółów o twoim samochodzie.
Ścigam się B M W E trzydzieści trzysta osiemnaście I S. W zasadzie seryjnym silnikiem, bo takie są wymogi akurat w mojej klasie. No oczywiście jest to samochód przygotowany do sportu, ma klatkę bezpieczeństwa, ma zrobione zawieszenie, ma trochę zmodyfikowany układ, y, hamulcowy. I w naszej klasie jeździmy na seryjnych, y, zupełnie oponach.
Co jest najważniejsze w tym wszystkim? Najważniejsze jest to, że Jagna jest wicemistrzynią i objeżdża facetów. I na to liczymy również dzisiaj. Zapraszamy was na materiał. Pozdro od Jaćki.
Pozdrawiam serdecznie i zapraszam.
Mamy to! Poznaliście już naszego kierowcę wybitnego. E, za mną stoi samochód, który będzie dzisiaj upalany. Nie, bo jest mokro. Więc będziemy próbować, a właściwie Jagna spróbuje pokazać nam, jak się jeździ pięciusetkonnym autem. Ile mocy ma twoja rajdówka?
sto czterdzieści cztery i pół konia.
Ile momentu?
Pół jest ważne.
Bardzo ważne.
sto siedemdziesiąt pięć newtonów.
Czyli wręczam ci kluczyki do auta na dziś. Pamiętaj o ilości cylindrów razy dwa, mocy razy trzy i momentu też razy trzy.
Widzę, że nic sobie z tego nie robisz.
Zobaczymy.
No to do auta. Po dwudziestu pięciu latach istnienia marki Lexus powstał R C F. Poprzednikiem serii R C był S C i ciągle to był silnik V osiem. Jest to pierwsze V osiem w historii What About Cars. Wolno ssące V osiem. Jesteśmy z tego dumni. I zabawa się zaczyna.
Idziesz? To jedziemy. Straszny nerwus. Ale to akurat jest okej. Nerwus. No nie jest to najlepszy samochód na pewno do nauki jazdy. O, to tyle mogę powiedzieć, że jeżeli ktoś by chciał zacząć swoją przygodę z jakimiś lekkimi poślizgami, to nie polecam tego jako pierwszy samochód. Lepiej zawsze uczyć się od wolniejszych samochodów, bo wtedy się człowiek uczy poszanowania dla prędkości. O, podster, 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 nadster. I jak ten nadster się pojawia, to już nie ma zmiłuj. Przełączyłam sobie ten tryb napędów, czy tam rozłożenia tych momentów, jak to się tam nazywa, zaraz wam powiem, T V D, w tryb track z powrotem, ponieważ bardziej Mi pasuje.
T V D, czyli Torque Vertical Differential, to rodzaj elektromechanicznego dyferencjału aktywnie dopasowywującego wielkość momentu siły w trzech różnych trybach pracy. Zmienna charakterystyka rozkładu momentu siły na kołach możliwa jest dzięki zewnętrznym modułom sprzęglającym składającym się z przekładni planetarnej, zestawu sprzęgieł ciernych spinających oraz silnika elektrycznego prądu stałego, fizycznie odpowiadającego za dokonanie spięcia sprzęgieł. O dostosowaniu i podziale odpowiedniej wielkości momentu siły między kołami decyduje komputer na podstawie odczytu z sensorów przeciążeń G oraz obliczeń telemetrycznych. Ustawienie dyferencjału w tryb standard to charakterystyka równomiernego rozłożenia wielkości momentu siły jednocześnie przy zminimalizowaniu uślizgu osi napędowej. Daje wrażenie potulnego i łatwego w prowadzeniu auta, ale to złudne wrażenie. Tryb slalom poprawia stabilność i odczucie kontroli auta w zakrętach, dostosowując indywidualnie wysoce zróżnicowaną wielkość momentu siły między kołami. Tryb track to najbardziej równomierne rozłożenie wielkości momentu siły między kołami, jednocześnie podwyższona stabilność przy wysokich prędkościach.
Był I S F te parę lat temu. Później powstał L F A. A ten samochód, wyciągnięta cywilność I S F-a, podkręcona szaleńczością L F A.
Tak.
I zrobił to Yahiki, Yahi, Yah, Yahi, Yah, Yah, ja, taki Chief Engineering of Lexus, e, Lexus, Lexus F Line.
Jakie Yankee?
To jest jego dziecko. On się nazywa Yahiki, ja, ja, Yahiki, Yahiki.
Chciałbym kiedyś urodzić takie dziecko.
Koleżanka się rozkręca. O właśnie, lekkie uślizgi tylnej osi. Dobra, Rafał, y, zobacz, co się dzieje, no.
Nie, bo...
Kobieta za kierownicą, a ty nie możesz nic powiedzieć.
G-meter pokazuje, że tutaj latamy sobie tak dość śmiało, żwawo. Wozi nas oczywiście profesjonalny kierowca, dlatego możemy sobie z czystym sumieniem i spokojem opowiadać teraz o samochodzie. Zatem ceny tego auta, słuchajcie, zaczynają się od trzystu osiemdziesięciu trzech tysięcy złotych. My mamy wersję Carbon za czterysta pięćdziesiąt siedem.
Za czterysta pięćdziesiąt siedem.
Jest to wersja najdroższa. Ciekawą rzeczą jest to, że magiczną liczbą, jaka, jaka dotyczy tego samochodu, jest, jest to nie, nie piątki, tylko pięćset.
Są piątki.
Kosztuje prawie pięćset tysięcy, ma pięćset trzydzieści niutonometrów momentu obrotowego, ma czterysta sześćdziesiąt siedem, czyli prawie pięćset koni, ma pięć litrów pojemności wolno ssącego V osiem.
I zbudowany jest na dwudziestopięciolecie istnienia firmy Lexus.
I ma pięć miejsc.
Ale do, ale do jego wersji R C, a nie w, a nie w wersji R C E F.
Ma cztery miejsca. Tak, czyli wersji seryjnej.
I teraz tak, no hamulce są tutaj seryjne i większe, w innych nie możemy mieć. Moje zdanie jest takie, że te hamulce są trochę za słabe, bo na przykład w M-Powerze jesteśmy w stanie kupić sobie za trzydzieści tysięcy yy, karbon.
Ceramikę. Nawet karbon.
Ta, na, na, tak, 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 włókno węglowe. Tutaj jedyne, jedyne hamulce to Brembo i stal.
No ale wiemy, że Brembo robi nie najgorsze hamulce, choć seryjne hamulce Brembo są cienkie.
No dobra, ale ten samochód waży, ale samochód waży tysiąc osiemset czterdzieści kilo.
I jest o trzysta kilogramów cięższy od swojego konkurenta, jakim jest B M W M cztery.
Tak, ale ja bym tak nie do końca konkurował ten samochód B M W M cztery, gdyż to jest V osiem wolno ssący, a B M W M cztery nie, tam jest R sześć Twin Power Turbo.
Tam jest V sześć Turbo. R sześć. No. Właśnie.
Właśnie. No i na to, że M K wygrywa, no ten jest wolniejszy, bo mam więcej momentów. Ciężkie warunki są do jakiegokolwiek tutaj...
Jagna bardzo ładnie te kontry zakłada, bardzo zgrabnie.
Ale podster, nie?
<laughs> Ale podster!
No troszeczkę jest podstera.
Znaczy teoretycznie powinniśmy jeszcze wyjaśnić różnicę między podster a nadster. Bo to nie, nie do końca wszyscy mu...
No to koleżanka niech wyjaśnia, przecież mamy fachowca od podsteru i nadsteru.
Kiedy jest podster, a kiedy jest nadster? Proszę zaprezentować.
No, bo poprawne nazewnictwo to jest oczywiście poślizg osi przednich podster. Teraz to nie był podster, teraz to się przerodziło w nadster. To faktycznie na początku może się wydawać skomplikowane, ale jeżeli się zagłębić w logikę konstruowania tych słów, to wszystko się stanie proste. Czyli ster, sterowność, no to jest wtedy, kiedy auto jest neutralne, jest sterowne i po prostu jedzie w tym kierunku, w którym są skręcone koła. Jeżeli auto się staje, jeżeli jedziemy w taki sposób, że auto jest w poślizgu podsterownym, to znaczy, że jest mniej sterowny niż by wynikało z tego, jak ma skręcone koła. Czyli ja skręcam w prawo, dokręcam kierownicę w prawo, auto jedzie prosto, nie reaguje na ten skręt. Generalnie chodzi o to, że... O, no spróbuję zademonstrować. To, się, to można zrobić przez dokręcenie kół za mocno.
Ale tu mamy tył napęd, więc tutaj będzie tylko...
Nie, był przez chwilę podster. Podster zawsze słychać, teraz był, ale on, on oczywiście bardzo często się przeradza w nadsterowność od razu w...
No był przez chwilę. Znaczy jak szybko wejdziemy w zakręt, to prawdopodobnie wyrzuci nam przód po prostu.
Znaczy generalnie chodzi o to, że przód jest odciążony, czyli jeżeli za moc, albo za mocno skręcę kierownicę i po prostu opona przestaje pracować zgodnie ze swoim kierunkiem bieżnika, albo jak dodam za dużo gazu i za bardzo odciążę przednią oś, no to wtedy ten, ta podsterowność się może pojawić.
Tak, powinnam odkręcić kierownicę na zewnątrz.
No wtedy oczywiście trzeba, to, to o tyle jest trudne, że trzeba zareagować inaczej niż, niż by nakazywała mi logika, no bo ja chcę skręcać w prawo, no to odruchowo do, dokręcam tą kierownicę do oporu w prawo i tylko pogłębiam ten poślizg podsterowny.
Odwrotnie. Tak. Tak, a musimy zmniejszyć kąt natarcia kół.
I trzeba skorygować, trzeba skorygować tor jazdy i trochę kierownicę odprostować. To jest śmiesznie, to wygląda z wewnątrz, bo ja y, zaczynam kręcić kierownicą w lewo, a samochód zaczyna skręcać w prawo, bo odzyskują koła przyczepność. Nadsterowność. To jest wtedy, kiedy samochód jest bardziej sterowny, niż by wynikało z tego, jak są skręcone koła. Czyli ja skręcam sobie delikatnie na przykład do zakrętu, do jakiegoś łuku, no to jest akurat nawrót, więc to nie będzie bardzo delikatny skręt.
Więc...
No i to jest to zarzucanie tyłu, które tak bardzo kolokwialnie się nazywa. Czyli to. I No i to polega na tym, że samochód skręca bardziej, niż by to wynikało z tego, jak mam skręcone koła. I zaczynam się po prostu o, obracać. No i wtedy to już kontrę trzeba założyć i um, odpalić.
Co robimy z gazem?
Znaczy powiem tak, generalnie jeśli jesteśmy, nie, nie, nie mieliśmy okazji tego ćwiczyć w jakichś bezpiecznych warunkach yy, na torze czy na jakichś płytach poślizgowych, to yy, zasada jest taka, że gaz trzeba by, by, by mimo wszystko zdjąć nogę z gazu. Dlatego, że ja wtedy zwalniam, bo hamuję silnikiem i jest mi łatwiej tak naprawdę ten samochód opanować, no bo wytracam cały czas prędkość. Zakładając, że popełnię błędy na tych kontrach, no bo jeżeli się tego nie ćwiczy, to tak naprawdę te błędy na tych kontrach się na początku zawsze popełnia. No, czyli one są spóźnione, reakcja jest spowolniona. Mogłabym się też zagłębić, dlaczego tak jest i z czego to wynika, ale może to za długi wywód by był. Dlatego generalnie my radzimy zdejmować nogę z gazu właśnie wtedy, kiedy to nie idzie jeszcze w parze z tymi poprawnymi kontrami, przez to, że zwalniamy, jest łatwiej. Oczywiście, jeżeli mówimy tutaj o jeździe już takiej bardziej zaawansowanej, dodajmy gazu, ponieważ nadsterowność to jest poślizg kół osi tylnej. W związku z tym, jak ja dodaję gazu, to ja dociążam te koła i, no, i no jest większa szansa, że one odzyskają przyczepność i odzyskają ją szybciej. Ale co za tym idzie, ja się cały czas rozpędzam. W związku z tym, jeżeli do tego dołożę pospóźniane kontry, to i tak opuszczę drogę, tylko z większą prędkością, co oczywiście będzie groźniejsze w skutkach. Stąd to zdejmowanie nogi z gazu. No później są już jakieś tam niuanse się pojawiają w zależności od tego, jaki mamy napęd w samochodzie, to do, ten gaz trzymamy do końca, albo trzeba ten gaz odpuścić.
Lexus R C F dysponuje czterema podstawowymi trybami pracy zawieszenia, skrzyni biegów oraz silnika. E, mamy zaskakujący tryb ekonomiczny i w tym trybie jesteśmy w stanie zejść do poziomu czternastu do trzynastu litrów w trasie i to jest
dwanaście nawet było.
dwanaście, dwa.
dwanaście i pół nam się udało, tak.
Ale to tylko mistrz ekonomicznej jazdy jest w stanie.
To tylko mistrz ekonomiczny jazdy, nasz flagowy driver, driverka właściwie. V osiem wolnossące nie jest w stanie spalić mniej. E, przechodząc dalej, mamy tryb normal, w którym już ten samochód zaczyna przypomi-, przypominać potwora, że tak powiem. E, idąc dalej, mamy tryb Sport i tryb Sport Plus. E, ciekawostką jest fakt, że istnieje tutaj również tryb inżynieryjny. Tak się to nazywa. E, w ogóle może zacznę od tego, że jeżeli wyłączymy systemy w Sport, w Sport Plus, e, informacja w Lexusie, w instrukcji Lexusa jest napisane Only for Pro Drivers. Także możecie się domyślać, co to oznacza.
A, no i w ogóle samochód jest przygotowany na to, żeby był w cztery napędzie, bo w R C cztery trzysta pięćdziesiąt wychodzi w cztery W D.
A W D. Tak.
Mówiłeś, Maćku, o tym, że pierwszy Lexus, jaki powstał, to był Lexus L S czterysta i seryjnie wychodził na piętnastocalowych kołach. W tym samochodzie dwadzieścia pięć lat później w R C F-ie czternaście i dziewięć cala ma tarcza hamulcowa Brembo z przodu, a trzynaście i dziewięć z tyłu.
A trzynaście i dziewięć z tyłu.
Także wyobraźcie sobie,
Jak dwadzieścia pięć lat zmieniło <laughs> podejście marki.
jak dwa, do, do motoryzacji i do tworzenia samochodów.
<laughs> Dokładnie.
Oczywiście L S jest samochodem luksusowym, ten samochód jest samochodem sportowym. Zresztą co słychać i widać na załączonych zdjęciach.
Znaczy sportowym. To jest samochód klasy Performance Coupe, jak to mówi Lexus, tak? Ale jest to bardziej samochód klasy G T niż samochód taki stricte sportowy.
No tak, to nie jest usportowione auto, a faktycznie można sobie na bardzo wiele pozwolić i jedyna rzecz, której nam tutaj nie zabraknie, o ile system nie odetnie, to jest moc i moment.
Ciężko jest też sprawdzić tak naprawdę te właściwości trakcyjne tego auta, bo w ogóle przy takiej nawierzchni i przy takiej mocy ta, ta opona w ogóle nie przenosi tego wszystkiego na nawierzchnię. Także w zasadzie to można sobie poślizgać się albo spróbować się nie ślizgać i jechać na rzęsach. I to tyle, więc myślę, że gdyby było sucho i opona byłaby jakimś semislickiem przynajmniej, no to wtedy naprawdę można by ocenić to, jak to auto się prowadzi i, i docenić bardziej te rozwiązania technologiczne, które są tutaj zastosowane. Bo teraz jeździmy na oponach zimowych, zwykłych seryjnych oponach. No i ten przerost mocy jest, tak obstawiam, że trzy razy za duży. No, dwa, powiedzmy. I cały ten nadmiar mocy to się przekłada na to, że, że jedziemy tym poślizgiem. Co jest oczywiście fajne. No dobra, to moje odczucia są takie. E, samochód jest, znaczy jest tutaj ciasno bardzo, czyli jeżeli chcemy sobie pojechać sportowo, e, pojeździć trochę bokami, no to ja na przykład nie mam miejsca na łokcie. I cały czas uderzam prawym łokciem w ten podłokietnik, tutaj lewym łokciem o ten lewy podłokietnik. Samochód oczywiście ma ogromny potencjał, to już słychać podczas samego odpalania, ale trudno go uprowadzić w takiej sportowej jeździe, bo jest strasznie, strasznie nerwowy. I takim długim slajdem właściwie się nie da pojechać, bo on od razu chce, wystarczy, że delikatnie zdejmę nogę z gazu, on od razu go chce prostować. Ja nie mam takiej, ja mam inne nawyki zupełnie z samochodów, które są takie trochę bardziej surowe. W związku z tym trochę na razie nie wiem za bardzo, co mam z rękami robić.
Ale możemy spróbować pojechać teraz płynnie i spróbować pojechać sportowo, czyli tak jakbym chciała osiągnąć jak najlepszy czas. Jak wiadomo, wszystkie takie uślizgi e, wpływają niekorzystnie na ten czas finalnie. I zobaczymy, jak to wyjdzie, czy da się pojechać płynnie. Ja obstawiam, że szybszy, znaczy lepszy czas zrobię, jak włączę tutaj wszystkie systemy. No ale to później ewentualnie te czasy będziemy sobie mierzyć. No dobra, to staram się pojechać płynnie. Zacznę od jedynki, tak jakbym miała start zatrzymany. Co mieli oczywiście od razu na początku. Tu jest ciasno, tu trzeba przejechać powoli. Tutaj sobie zostać po lewej stronie. Da się pojechać płynnie i powoli, oczywiście każdym samochodem się da. Tutaj jest to dość trudne i dość wymagające. Precyzji pracy z gazem, bo jest bardzo czuły na ten gaz. Wystarczy, że minimalnie mocniej się dam gazu, to jest oczywiste, no bo ma duży moc, dużą moc, duży moment. I on na wyjściu z zakrętu od razu zrywa, yy, oczywiście przy starcie zrywa. No jest fan, jest, jest potencjał, ale ja wolę y, swojego Isa, szczerze mówiąc. I sądzę, że można by pojechać nim tutaj szybciej.
Tam w oddali widzicie samochód.
Tak, widzicie?
Niestety, niestety to już są ostatnie chwile na torze w Koszalinie, gdyż pogoda nie dopisuje, a ciemno się szybko robi w grudniu. Na szczęście nie ma śniegu, tylko trochę pada deszcz.
Po pierwsze chcieliśmy podziękować Lexusowi za to, że dostarczył nam mega Friday. Dostaliśmy najszybsze auto dostępne w parku prasowym. Chcemy podziękować Emilowi za to, że wpuścił nas na ten obiekt.
Udostępnia nam swoje dziecko, można by tak powiedzieć, swój projekt, o który dba cały czas, modernizuje i tutaj się tyle dzieje, że w sezonie to ciężko jest normalnie wbić szpileczkę, a no teraz na szczęście nic się nie dzieje, jest pusto, dlatego my tu Przyjeżdż-, przy-, przyjeżdżamy.
Tak. O które dba przez cały sezon. Dzisiaj jesteśmy. Bardzo Ci, Emil, dziękujemy. Jesteśmy w Koszalinie. Zapraszamy wszystkich na tor do Koszalina. Jest, jest, tak jest.
Motopark Koszalin. Tu się tyle dzieje w sezonie, że po prostu wow, no.
Ale Motopark Koszalin jest torem trudnym, ciasnym i nie na zbyt wiele prędkości można sobie pozwolić, ale można bardzo dobrze sprawdzić swoje umiejętności pod kątem techniki jazdy.
Wys-, wy-, wystarczy trzydzieści jeden osiem I S i po prostu wszystko można.
I jest pełen fan. I jest pełen fan.
Wszystko można, cały tor bokiem.
Dziękujemy również Jagnie, która przyjechała tutaj z nami, dostarczyła nam...
Dzięki, Jaguś.
Dzięki! Dostarczyła nam mega frajdy, bo siedziała za kierownicą, co widzieliście w maty.
Przywiozła nas jak normalnie wor-, worek kartofli.
Przywiozła nas jak, jak worek kartofli, a my próbowaliśmy wtedy wam opowiedzieć o R C F-ie.
<laughs> Tak, jak to się, jak to wyszło, to już widzieliście. Mam nadzieję, że wam, jak wam się to podoba, to nie, jak nie, jak wam się podoba, to fajnie, jak nie, to, <laughs> no to trudno.
No to jak, to jak zwykle, to jest ulubiony tekst.
<laughs>
E, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
Siemanko!
Siemanko! Dziękujemy za oglądanie i nie zapominajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał.